Siemanko, witajcie na moim kanale. Przyszedłem spakować te dwie rolety, ponieważ były lekko brudne i oczywiście sprzedający pan, od którego kupiłem rolety, wymienił je na swój koszt. Kurier właśnie dzwonił, że za dwie godzinki przywiezie mi nowe, dlatego te muszę zdemontować, bo od razu je zabierze. Jednocześnie zamówiliśmy rolety do góry i żona coś zamówiła. Nie wiem co, bo nie chciała mi powiedzieć. To miała być niespodzianka dla mnie, więc nie wiem co. Zobaczymy, jak kurier przyjedzie, co, co to w ogóle wymyśliła, żeby tą górę troszkę tak urozmaicić. Aczkolwiek jeszcze nie będziemy tego montować, bo tam u góry chciałem pomalować jeszcze raz ściany i sufit taką samą farbą, jaką tutaj, czyli tą satynową, bo zwykła biała jest, jest dobra, jak się nie ma dzieci. Jak się ma dzieci, to zaraz jest niebiała. Tak można tak powiedzieć. Dobra, szybki demontaż tych dwóch rolet i uciekam na miasto, bo muszę zamówić żwir do przydomowej oczyszczalni. Muszę zamówić rury, żeby już były i czekały na koparkę, która podobno ma przyjechać. Może dzisiaj, może jutro, nikt tego nie wie. Jedzie kamień. osiem ton wziąłem. Jak będzie mało, to mają jeszcze, jeszcze dowieźć, ale powinno wystarczyć. osiem ton. osiem stów. Jestem z powrotem. Chcecie zobaczyć? Na pewno? Powiem wam, że nie jedna osoba jak widziała, jak pakowałem tutaj do bagażnika, to się za głowę by złapała. Ale weszło. trzynaście rur po dwa metry, co jest zaskakujące. Czekajcie, ściągnę wam to, żebyście widzieli dokładnie. O, bo nie chciałem sobie podrapać, bo to żony fura. Co jest zaskakujące, patrzyłem przed wyjazdem na Allegro i na przykład taka jedna rura wychodziła w granicach czterdziestu złotych. Nie, nie patrzyłem na koszt przesyłki, bo mnie mało to interesowało, bo stwierdziłem, że przy takiej dużej ilości to raczej będzie paleta, więc dosyć dużo. A u mnie na miejscu kupiłem po dwadzieścia siedem złotych, te same. Więc powiem wam, że czasami warto przejechać się i zobaczyć na miejscu, bo można kupić naprawdę w super cenie, yy, niż kliknąć kup teraz, a później będzie ząg, jak to się kiedyś mówiło. Co jeszcze kupiłem? Tak, kupiłem jeszcze trójnik.
I kolanko. I coś takiego. I powinno iść delikatnie trzy i pół metra. Dlatego złożymy to, bo dzisiaj może będzie koparka, ale tego nie wiem, ani ja, ani chyba operator koparki jeszcze nie wie, że dzisiaj miał w planach mnie odwiedzić, więc ja mu się przypomnę później, jak się obrobię, bo jeszcze muszę jechać jeszcze raz na miasto. Dlatego się przypomnę, może się uda wkopać. Dobra, yy, wypakowuję to, czekamy na kuriera. Zobaczymy w ogóle, co yy, przywiezie. Zobaczymy, co moja żona zamówiła. Zobaczymy te nowe rolety, które przyjdą, ale nie będziemy ich jeszcze montować. W końcu jest gwarancja, to w każdej chwili wyciągniemy. A jak sami widzieliście, ze sprzedającym jest bardzo łatwo się dogadać, więc w razie W, jakby coś tam kiedyś było, no to żaden problem. Dwie minutki i temat załatwiony. Nie trzeba tam pisać żadnych podań, że coś tam, coś tam. Yy, dobra. Wypakowuję to i pruję dalej na miasto. I odezwę się do Was, jak już kurier przyjedzie z tym wszystkim, to zobaczymy, co ta moja żona zamówiła do dwustu złotych, żeby u góry poprawić wygląd. No jestem ciekawy. Czy to jakiś obraz, czy tapetę, czy jakaś dekoracja, może lampki choinkowe, bo ona ma czasami takie jakieś jazdy, że zamówi jakieś lampki choinkowe i poukłada gdzieś na, na ścianach, żeby... Tylko nigdy ich nie włącza. <laughs> No. Nigdy ich nie włącza, ale kupuje ostro, tak, kupuje cały sklep lampek. I mówię, wszędzie wiesza do mnie kołeczki, jedź, kup kołeczki tu, a później nigdy ich nie włączy. Tak samo jak ramki mam w domu od pięciu lat, gdzie piszę family i nie ma tam żadnego zdjęcia. pięć lat. No, no pięć, cztery lata, no już nie będę taki. pięć, cztery lata, coś takiego. I mówi, będą tu kiedyś zdjęcia. Będą, będą, zobaczymy kiedy. Jak będą, to wam pokażę, ale je, nie wiem kiedy.
No nie możesz otworzyć?
Pokaż. Pokaż, co tam zamówiłaś.
Jeszcze nie wiem. Sama nie wiem. Nie wiem, czy jestem godna to otworzyć.
No przecież ty to zamawiałaś, nie ja. No cóż takie wielkie?
Pomagasz? Poczekaj.
Uważaj, bo tam się Julka kręci.
Poczekaj, kochanie.
Coś ty zamówiła?
Zobaczysz. A żeby ten chyba był. A bo tak poklejone to jest.
Ile tego tu jest? Dwa, cztery.
Co? No.
To na górę będzie, bo widzę mniejsze.
Julka, nie, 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 nie.
Tak, te będą na górę. Te są tutaj.
Masz. O Boż, może to położę? Weź się miejsce może. A to dobrze, to jak się zostawi gdzieś tam, to może tą jedną, może. Wiesz. Julka, pomożesz mi z tym?
Julcia, pomóż mamusi. Zobaczymy, co zamówiła tym razem.
Jestem ciekawa, to jest dziura. A ja chciałam tu mieć miejsce.
No to masz na stole.
No chcemy tak sobie.
Julka, ej patrz, chodź. Tutaj ściągaj stąd folię. Ściągaj tą folię. No.
Co tu wymyśliłaś?
Pokażę się.
Obraz to już widzę, ciekawe jaki tym razem. Jeleń, łoś, sarna.
Piękny. Piękny. No Julia, jak ci idzie? Nie, tutaj. Tamte nie trzeba, tutaj ściągaj.
Mama, to. O,
No widzisz, odejdź na chwilę. Nie, nie stukaj. O, pardon, ale kołki są.
Kołki są?
Znaczy, no coś takiego, nie? Aha, jeszcze muszę go... Czekaj, nie, najpierw zobaczę.
Mama,
Odejdź!
Juleczko, poczekaj sekundkę, kochanie.
Puść myszeczko.
nie ma. O, o,
Co to jest w ogóle?
o.
No pokaż, no nie bądź taka.
Nie. Niespo... Niespodzianka.
No pokaż.
Pokażemy tacie, czy nie? Po, chcesz pokazać tacie?
No pokaż, pokaż no. Jakieś krzaki.
I sam jak to.
Mama,
Czekaj, myszko, puść, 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 puść. To musimy delikatnie. Z głową.
To już mamy dwa. Ty, jak po pizzy to pudełko.
mama, nie ma nic.
No, ja, ty byś zjadł taką pizzę.
Mama, nie ma nic.
Co nie ma?
O, paka.
Mam ci pomóc?
Nie trzeba. Piękny dom. Poczekaj, myszko, pomalutku.
Mama, myszku. Mama.
Pomalutku, spokojnie.
Mama, to nie ma tej. Mama, to będzie. Tata.
Możesz potrzymać.
Nie, mama.
Dziękuję.
Poczekaj. Tam pisze nie dotykać.
Takie kołeczki malutkie?
No i to nie jest ciężkie.
O!
Tu jest jeszcze.
Jeden kołek? Jest tu jeden kołek.
Julka, proszę cię, zostaw.
Słyszysz?
No.
To jeszcze jeden musi gdzieś być, chyba że na jednym się to wiesza, na środku.
Mama.
A w sumie może być na jednym, no.
Nie wiem.
Tak, jedno jest.
No bo. Ja pierdolę. Oj, czekaj, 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 czekaj.
Mam ci pomóc, żona?
Nie, już, już, na filmiku. Jestem na filmiku. Poczekaj, misiu.
Mama, mama,
I to jest tak?
Ej, mama.
No i czego chcesz powiesić u góry?
A, a ty już powiedziałeś, że u góry.
No miałaś na górę kupić. Miałaś limit dwie stówki, żeby kupić coś takiego, żeby u góry się wyróżniało.
No to chyba będzie, nie?
Pokaż, w którym miejscu chcesz ten obraz?
Na ścianie.
Na ścianie. Na której?
Ko- tej kominnej. Może tutaj.
Dobra, czyli co? Tutaj obraz i łóżko pod nim.
Tak. I łóżko pod nim. Tylko trzeba go powiesić. Ale najpierw musisz mi pięknie odmalować. Roletki założyć, żeby tu było ładnie.
I się przeprowadzasz.
Zmieniasz się sposób użytkowania i idziesz tu mieszkać. <laughs>
Dobra, niech ci będzie. Niech ci będzie.
Ale sam.
Okej. Momencik. Trzymaj.
Ojej.
Trzymaj. Dobra, kończymy na dzisiaj. Obraz powiesimy, jak już będzie tu.
<laughs> Mama, tylko zdarzają się takie rzeczy.
Obraz. Dawaj, trzymaj.
Trzymam. Zasłaniam.
Jeszcze trzymaj.
Trzymam jeszcze, okej.
A masz słodki?
Nie mam.
Dobra, yy, obraz powiesimy, ale pierw musimy odmalować ścianę, bo chcemy tutaj zrobić taki ładny kolor jak na dole, czyli satynowy. Przede wszystkim, żeby ta farba była trochę lepsza niż ta, yy, którą kupiliśmy, bo średnio jesteśmy z niej zadowoleni. Zwłaszcza, że dziecko tylko przejdzie i zaraz są ślady i kilka osób zahaczyło czołem i <laughs> zrobiło ciemne ślady. Nie wiem, jak to możliwe, ale udało się. Dlatego odmalujemy górę. Zrobimy lekką przebudowę, zamontujemy jakieś tutaj barierki, balustradę czy coś i wtedy powiesimy obraz, zamontujemy rolety i będzie pięknie. Dobra, moi kochani, my się z wami żegnamy, ponieważ mamy trochę innych spraw. Powiemy wam może jutro albo pojutrze dokładnie co tak, yy, co się stało, dlaczego nie ma filmów codziennie, ale no to zobaczycie sami. Jutro może pojutrze się dowiecie, o, może tak. Dlaczego póki co nie ma filmów, yy, więc oglądajcie. <laughs> I dziękujemy, do zobaczenia, cześć, cześć, cześć.